Obecnie cały świat żyje wojną w Ukrainie, tym co się tam dzieje, jak sobie radzą siły ukraińskie na froncie i czy będzie wsparcie ze strony Europy albo Ameryki. Sytuacja ta nas wszystkich w pewien sposób angażuje. Zaczynamy bardziej myśleć o tym, że niedługo może coś podobnego wydarzyć się na terytorium Polski. Aby zrozumieć obecną sytuację, warto cofnąć się do wojny z dwa tysiące czternastego roku, która skutkowała utworzeniem Donieckiej i Ługańskiej Republiki Ludowej. Większość z nas kojarzy tamte wydarzenia z wkroczeniem rosyjskich wojsk na terytorium Krymu i zajęcie tamtejszego parlamentu. Ale nie do końca tak to się zaczęło. Wojna ta miała swoje początki już podczas protestów na Majdanie, które były skierowane przeciwko ówczesnej prorosyjskiej władzy, która nie chciała zbliżenia Ukrainy do Europy. W tym samym czasie w Donbasie, który jest rejonem przemysłowym, takim zapleczem górniczym, za sprawą najróżniejszych sił, łącznie z tym z tych rosyjskich, doszło do tak zwanego antymajdanu, czyli protestów przeciwko przyłączeniu się do Europy, a zostaniu bardziej przy Rosji. Zresztą warto pamiętać, że tamten obszar zawsze był bardziej rosyjski, bo tam w czasach, kiedy istniał Związek Radziecki, osiedlali się pionierzy z Rosji właśnie po to, żeby wydobywać drogocenny antracyt. O tym wszystkim, jak do tego doszło, jakie skutki miał Majdan, jakie skutki miał antymajdan, o połączeniach między Rosją a rządem ukraińskim, dowiemy się z książki Tomasa Forró, Apartament w hotelu Wojna, reportaż z Donbasu. Autor zaczyna z wysokiego C, bo już sama dedykacja matkom, które wychowały morderców i ich ofiary po obu stronach frontu, zapowiada, że ten reportaż będzie czymś niesamowitym. I tak dokładnie jest. Forró stara się być, hmm, można by było powiedzieć, że jest bezstronny, bo oddaje głos i walczącym po stronie Ukrainy, i też walczącym po stronie Republik e, Donieckiej i Ługańskiej. Poznamy tu kilku bohaterów, e, którzy będą nam pokazywali swój punkt widzenia, będą nas oprowadzali po e, obu stronach frontu. Zobaczymy, jak wtedy wyglądała korupcja w rządzie ukraińskim, co się działo, jakie, powiedzmy, wałki tam były oraz dowiemy się, jak w sposób bandycki działały władze republik separatystycznych. Forró pisze wprost, pokazując historię ludzi, pozwalając nam się z nimi identyfikować, pozwalając nam ich oceniać i ich wybory z punktu widzenia ludzi niezaangażowanych w tamte wydarzenia. Dodatkowo warto też sobie uświadomić, że dzięki tej książce i tym reportażom Na terenie chociażby Czech i Słowacji wyłapano wielu ludzi wspierających Rosję i będących, można powiedzieć, agentami rosyjskimi, którzy nielegalnie walczyli w tamtej wojnie. Warto też zdać sobie sprawę z tego, że to, co się wydarzyło w Donbasie, było bardzo spowodowane dwoma takimi czynnikami, czyli propagandą rosyjską i zakulisowymi działaniami e, rządu Putina, który miał na celu właśnie podburzyć tych mieszkańców, a jednocześnie jest to też wina Ukrainy, która powiedzmy rejony Donbasu traktowała po macoszemu. Tam się praktycznie nic nie działo. Tam ważne było tylko, żeby wydobywać węgiel i go sprzedawać, ale pieniądze trafiały do rządu i oligarchów, a nigdy nie trafiały do mieszkańców, więc tam zawsze była bieda. Kolejnym takim przykładem jest to i co o tym też pisze Forró i też mogliście się dowiedzieć z poprzedniej mojej recenzji e, Czarnego Złota, że mimo dużego napływu pieniędzy pracownicy nie dostawali pensji, pracowali jakby, bo trzeba było, za, za jedzenie, za barter. To wszystko spowodowało, że ten konflikt musiał wybuchnąć i wybuchł w takim stanie, w jakim go znamy. Jednocześnie Forró też nie tylko się właśnie skupia na działaniach wojennych, ale skupia się też na tym, jak żyje się zwykłym ludziom. Dlaczego nie opuścili tych terenów, dlaczego tam zostali i jak wyglądają rozdzielone rodziny, które musiały sobie z tym wszystkim poradzić. Moim zdaniem reportaż jeden z ważniejszych, od których w ogóle, jeżeli planujecie swoją przygodę z poznaniem tego, co się dzieje w tym konflikcie obecnie i co było przyczyną w dwa tysiące czternastym roku, jest takim must have, żeby go przeczytać. To, co pokazuje tam autor, jest wstrząsające, a jednocześnie jest bardzo rzetelnie przedstawione. I co najważniejsze, pierwszy raz się z tym spotkałem. Bohaterowie, których przedstawia i z którymi zwiedzamy te tereny, stają się moim zdaniem i dla mnie stali się na tyle bliscy, że po zakończeniu książki czułem się jak po przeczytaniu dobrej fabuły, bo chciałem wiedzieć, co się z nimi dalej stało, co się stało z Legionem e, Czeczeńskim, co się stało z ludźmi walczących po stronie separatystów. E, to wszystko powoduje, że nasza więź z tym reportażem jest bardzo, ale to bardzo bliska. Dajcie znać, czy już ją czytaliście, czy może macie ją na swojej liście czytelniczych i zamierzacie ją przeczytać i co w ogóle sądzicie o powstaniu tych dwóch separatystycznych republik i jak sobie z tym poradziła Ukraina.